Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A to jest pierwszy odcinek z nowej serii. E, będziemy, to będzie Minecraft Survival po prostu. E, to będzie taki bardziej Skyblock niż Survival, no ale survival na Skyblocku. E, no, e, to jest mapka Heaven's Quest, którą e, nagrywała Madzia. Ją możecie zna... E, ja oglądam generalnie tylko jedną Madzię, więc jeśli chcecie wiedzieć, o którą chodzi, przejrzyjcie moje subskrypcje, to znajdziecie. E, nagrywała to z Wojtkiem Gamerspace i Andecem. E, bardzo fajna seria, mapka mi się spodobała, więc ściągnęłam i stwierdziłam, że nagram. E, mapka jest po angielsku, więc sorry, jak coś źle przetłumaczę albo coś. E, I piszcie, jakbym coś tam źle przetłumaczyła albo zrozumiała, e, bo no, z angielskiego nie jestem jakiś su- jakimś super prosem, więc... Dobra. Coś tu jest. Push button to open glass door. A, że to. Niby mam... Easy. Easy! Kurde. A potem będę mogła to zmienić na wypadek? Czy nie? Nie, ja będę miała na easy, bo jestem generalnie słaba w biciu się. O, ziemniak. E, więc no. O Boże. Ja mam to przeczytać? O Boże. Tips and tricks. Hint one. Once spawned you will need to wait until evening. E, czyli e, je, e, muszę poczekać. E, jak się pojawię na spawnie chyba, muszę poczekać e, żeby, do wieczora, żeby portal się otworzył. E, czyli sprawdzaj codziennie e, zadania. E, e, próbuj być jak najlepsza na arenie. E, śmierć to nie koniec, ale powinnaś unikać tego. To będzie coś, nie wiem, co to za słowo. E, e, coś tam, you from going to, czyli jakby chyba, że to będzie droga do nieba i zdobycia punktów, czy coś takiego. Jeśli czytasz tą książkę, Nie, tej hint nie rozumiem, sorry. You probably will need to look up all the obtains the wiki. A, czyli pewnie tego nie rozumiem, ale jakbym nie rozumiała chyba jakiegoś tego, to mam sprawdzić na Wikipedii czy coś? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tego nie rozumiem, więc nie będę tego czytać. E, zwierzęta mogą się spawnić na trawie, jeśli jesteś daleko od nich, e, ale nie za daleko. siedem to numer. Dobra. E, Game rules, introduction page two. O, to spis treści, kurde, <laughs> nawet.
Czy w taki sposób będę
This map consists of three main quest points with each. Czyli e, zasady są takie, jak widzisz chyba. E, mapa coś tam, coś tam, coś tam. A, mapa ma trzy najważniejsze aspekty zadania, e, punkty, przeżycie. Tego nie zrozumiałam dalej. E, kwestie są do końca. Dobra, nie, nie rozumiem <laughs> tego. To za, za trudne na mój angielski. A, okej. Credits. No to... Dobra, nie, to bo są podziękowania chyba, dobra. To to sobie wsadzę tu. Okej. Okay. Heaven's Quest. Uh, please report any... Czyli chyba bugi i niewykonane zadania. Weź wszystkie książki chyba. Wszystkie jakieś tam itemy są w <laughs> skrzynkach. Zrobione przez Jack Member five. Ale fajne, kurde. Dobra, podoba mi się. Teleport everyone to the survival world. Teleport does not work. Press this button. Ale fajne, kurde. Podoba mi się. Okej. Dobra. No to tak. O, skrzynka. Na razie to zostawię, żeby potem nie... Żebym potem nie umarła z tym. I od razu ja mówię, że oglądałam serial Madzi i zrobię tak jak ona, żeby nie wypaść za portal z itemami.
Jeszcze.
Tak zrobię.
No.
A nie, bo to było na najniższym poziomie.
A to zrób to drewno, nie, a...
No w sumie to mądre, bo inaczej tak sobie wlezę w ten portal bez sensu, bez żadnych itemów, jak będę zadania miała, dobra.
Nie wiem.
Strasznie się boję, że spadnę. Wsadzę to jedzenie tu, żebym z nim nie spadał, to też mogę wsadzić.
Bardzo mi się tam...
Będę tylko z tym dirtem łazić.
Nie, tego nie, tego nie ja tylko to.
Dobra. Dobra, ja na razie nie mam nic chyba. Dobra, wezmę. Nie, to zostawię, to wezmę i pójdę. Może coś. O Boże, myślałam, że spadnę. Kurde. Na szczęście teleport zadziała. Dobra, to są zadania. Unlock workbench. Oh yeah, survive one day. Pull lever to activate. Dobra, e, chyba to się jeszcze nie liczy, że przeżyłam cały dzień. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tam chyba jest arena, z tego co mi się wydaje. Tak, to jest chyba arena. A tu nie wiem, co jest. Co to jest? A, to jest taki chyba ten item coś tam. Że jak wyrzucę itemy, to dostanę punkty. Dobra. Co to jest napisane? Shop. Dobra. Shop. Shops jest napisane generalnie. O, to jest sticks. O, to dobra. Nie, na razie mi w sumie chyba niepotrzebne, bo nawet drewna nie mam, to dobra. Będę chodzić bez sprintu, bo już straciłam ten, więc generalnie jest, jestem geniuszem, naprawdę świetnie. A dobra. Jak teraz mam wrócić? Ej, nie, na serio, bo ja nie wiem, jak mam wrócić. Było w tych książkach? Nie wzięłam książek. Świetnie, utknęłam tu. Kurde, świetnie. Pewnie gdzieś był jakiś guzik może? Nie? Dobra, tu się przywitamy w następnym odcinku, a ja myślę, że będę już na razie kończyć. Więc trzymajcie się i cześć!